Konferencja Zamojszczyzna w latach czterdzieści dwa czterdzieści cztery, polityka okupanta i postawy społeczeństwa, stan badań i nowe perspektywy badawcze, od samego początku była pomyślana jako tak zwana konferencja profesorsko-doktorancka. Chcieliśmy dać głos także młodym ludziom, badaczom, którzy dopiero są na początku swojej drogi naukowej, ale też pasjonatom historii, regionalistom, nauczycielom, tym wszystkim, którzy historią najnowszą, historią drugiej wojny światowej czy historią Zamojszczyzny się interesują. Jak gdyby głównym celem owej konferencji było poszukiwanie i stawianie nowych postulatów badawczych, bo wydaje się, czy jest takie, jak gdyby w, funkcjonuje przekonanie, że o, o wydarzeniach na Zamojszczyźnie naprawdę już wiemy sporo, jeśli nie wszystko. Prawda? Okazuje się, że jednak nie. Mamy już na tej konferencji badaczy, którzy zajmują się historią rodzinną, historią mówioną, przeprowadzili wiele wywiadów, także na zasadzie takiej opowieści o przedmiocie. To są często bardzo cenne rodzinne pamiątki i z nich też y, można stworzyć nową opowieść, prawda? Więc ta historia w takiej mikroskali. Mamy y, znakomitych panelistów. Jest z nami między innymi y, pan profesor Matusak ze Stowarzyszenia Historyków Wojskowości. Mamy dyrektora Gmitruka, dyrektora Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego w Warszawie. Mamy arcybiskupa Abla, biskupa pomocniczego Leszczyńskiego z diecezji zamojsko-lubaczewskiej, profesora Hałagidę z Uniwersytetu Gdańskiego, doktora habilitowanego Romana Wysockiego z, uni- z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, a więc tutaj to są badacze rozpoznawalni, prawda, i są pewnym wzorem właśnie dla tego młodego pokolenia badaczy, którzy dopiero niejako startują po owe laury naukowe.
Ja myślę, że jest to niewątpliwie bardzo istotna konferencja, która ukazuje ogromne poświęcenie polskiego społeczeństwa, ruchu oporu w celu próby odzyskania niepodległości, walki z okupantem i ochrony ludności cywilnej. Myślę, że dzisiejsza konferencja jest istotnym uzupełnieniem tej debaty publicznej, debaty historycznej, która toczy się nie tylko w Polsce, ale i na świecie, tej debaty dotyczącej roli i znaczenia polskiego społeczeństwa w okresie drugiej wojny światowej. Moje dzisiejsze wystąpienie miało na celu ukazać trud i ogromny wysiłek, który poczyniły bataliony chłopskie w kontekście obrony społeczeństwa na ziemi zamojskiej. Należy zwrócić uwagę na to, że bataliony chłopskie stanowiły armię w granicach stu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy żołnierzy na obszarze Rzeczypospolitej Polskiej i wspólnie z Armią Krajową przelewały krew i oddawały życie za możliwość walki o spokój społeczeństwa polskiego, o możliwość walki z okupantem niemieckim i radzieckim. Myślę, że to jest bardzo istotne, aby ten ogromny wkład docenić.
Jestem szczerze wdzięczny każdemu, kto podejmuje temat Zamojszczyzny. Znałem bardzo wielu ludzi, którzy już odeszli. Po pierwsze, wycierpieli straszliwie. Po drugie, wykazali się wyjątkowym bohaterstwem. Po trzecie, nad ich czynem, nad ich losem zaległo na długie lata milczenie. Dopiero pojawienie się Instytutu Pamięci Narodowej powodowało intensyfikację prac naukowych, ale praca naukowa to jest jak działalność sztabowa. Trzeba pójść dalej, trzeba pójść do szkół, trzeba, trzeba pójść do wiosek, domów kultury. Potrzebna jest znowu opowieść o bohaterstwie, o, o, nie, o niezwykłym losie ludzi Zamojszczyzny. Nowe pokolenie rozmawia językiem es em esów, no, nowe pokolenie stroni od romantyzmu, nowe pokolenie boi się wielkich słów, ale wierzę, że prawdziwe emocje i prawdziwe znaczenie słowa ojczyzna dociera do wszystkich, prawdziwe znaczenie słowa bohater i prawdziwe znaczenie słowa tragedia.
Kwestie martyrologii, kwestie okrucieństwa drugiej wojny światowej to jest temat morze. On jeszcze nie do końca został zbadany przed nau- przez naukowców. Yy, naukowcy nie dotarli do wszystkich źródeł historycznych. I im więcej będzie takich inicjatyw, tym społeczeństwo będzie się czuło bardziej bezpieczne.